Znużone płaczem powieki, uturze zemdlone, łukaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a tego matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a tego matulu z płaczu utulaj.
To ja tam nie wiem, kto co mówi, to ja tam nie wiem, kto co ja.
Witam Cię, Jezu, i złoto składam Ci w darze, największe bogactwo mojego kraju. Proszę Cię, przynieś ludziom nadzieję, aby nie złamała ich trwoga i nie wyparli się Boga.
Padam do stóp majestatu Twego, o Panie mój Boże, przyjmij kadzidło i wszystko, co człowiek najlepszego może dać.
Niechaj będzie pochwalony Chrystus, niebieski Królewicz, władca nieba, ziemi i wszystkiego stworzenia. Przyjmij, Panie, mirrę jako znak prawdziwy, że wiary swej nie porzuciły.
Mówienie kolędę. Tak już idziemy?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi, czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie.
Śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Aż niebo nad ziemiany Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między ukochany, zieloni bruny i gnoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało.
Między nami.
Nadzieja nowa światu z nieba dana, przez mroki nowa jutrznia blaski śle. Schyl czoło swe i padnij na kolana, bo nocy tej
Dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. W niebie trony i salony, mój synku jedyny. Tu na ziemi skromny żłóbek, niegodny dzieciny. Aniołkowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Aniołkowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął. Byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
Bują się, każdy szuka miejsc, żeby zdążyć znów na czas i nie zgubić się, i nie zgubić się. Świąteczne prezenty i Mikołaj Święty, tak to dobrze znasz.
Tak to dobrze znasz. W siebie zapatrzeni, gwiazdą oślepieni, oglądamy świat, oglądamy świat. Jak co roku nie wiesz, co i gdzie kupić masz. Wszystko przecież było już, dobrze o tym wiesz.
Gdy święta są, dzwoneczki brzmią, choinki jasny blask do siebie woła nas, stań bliżej tu, stań bliżej tu. Gdy dzwony dzwonią, to dźwięk niosą pora, dwanaście potraw na wieczerze woła, dwanaście potraw na wieczerze woła. Gdy święta są, dzwoneczki brzmią, choinki jasny blask do siebie woła nas, stań bliżej tu, stań bliżej tu. Gdy święta są,
Bo jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł, wszystkich ludzi oswobodzi.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.